Dzień dobry Państwu. W czasie dzisiejszego wykładu przedstawię rozpoczynające się właśnie polskie badania w Soba, stolicy średniowiecznego królestwa Alwy. Tytułem wstępu kilka słów na temat królestwa Alwy. Było ono jednym z trzech średniowiecznych królestw nubijskich, które rozwijało się między szóstym a szesnastym wiekiem naszej ery w Dolinie Nilu Środkowego. Stolicą Alwy była Soba, położona na prawym brzegu Nilu Błękitnego. Na temat miasta mamy wzmianki jedynie u kilku historyków tamtych czasów, którzy podają, że było to dosyć spore założenie urbanistyczne, w którym występowały między innymi wystawne domy, klasztory, kościoły, dzielnice zamieszkane przez muzułmanów, a miasto to było ozdobione pięknymi ogrodami. Informacje te częściowo potwierdziły badania archeologiczne prowadzone w dwudziestym wieku. Odkryto wtedy kilka kościołów sobańskich, pozostałości architektury mułowej, rozległą architekturę drewnianą, a także przykłady architektury kamiennej. Na tym zdjęciu widać wykopaliska prowadzone w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku przez Brytyjczyków w zachodniej części Komu B. Derek Welsby, który stoi tutaj na, na murze po lewej stronie, interpretował ten kompleks zbudowany z cegieł mułowych jako pozostałości dawnej siedziby władz kościelnych. Zwraca tutaj też uwagę otoczenie całego stanowiska. Jak Państwo widzą, teren ten był niezamieszkały. Aktualnie Soba stanowi część Chartumu i jest bardzo gęsto zaludniona. Na tym slajdzie widzimy zobrazowania satelitarne. To po lewej pochodzi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i pokazuje, jak słabo zaludniona była okolica Soba. To po prawej stronie to z kolei zobrazowanie już z Google Earth z dwa tysiące czternastego roku i widać na nim, jak krajobraz Soba uległ zmianie. Otóż Soba znajduje się w tym miejscu, natomiast centrum Chartumu znajduje się tutaj, to jest odległość rzędu dwudziestu kilometrów. Tak więc współczesne miasto, które rozwija się bardzo dynamicznie, pochłania coraz więcej obszarów sąsiadujących. I tak wygląda Soba współcześnie. To jest zdjęcie wykonane w dwa tysiące osiemnastym roku.
Soba pierwszy raz odwiedziłem w dwa tysiące trzynastym roku. Organizowaliśmy wtedy warsztaty dla pracowników Sudańskiej Służby Starożytności oraz dla naukowców z uniwersytetów sudańskich na temat teorii i metod badań krajobrazowych w archeologii. Wtedy też przeprowadziliśmy takie jednodniowe ćwiczenia terenowe w Soba. Dzięki temu też byliśmy w stanie jakby zobaczyć ogrom tego stanowiska i zrozumieć, że tylko niewielka jego część była tak naprawdę przebadana. Zresztą sam Derek Welsby pisał w dziewięćdziesiątym ósmym roku, że podsumowując wszystkie badania przeprowadzone tak naprawdę w dwudziestym i w dziewiętnastym wieku w tym regionie, można powiedzieć, że niespełna jeden procent całej powierzchni, całej powierzchni stanowiska został przebadany archeologicznie. W dwa tysiące osiemnastym roku odwiedziłem stanowisko w Soba ponownie razem z Robertem Ryndziewiczem. Wtedy jednak myśleliśmy już o rozpoczęciu badań w Soba i chcieliśmy przeprowadzić test geofizyczny. Robert miał ze sobą magnetometr i na niewielkiej powierzchni o wymiarach osiemdziesiąt na czterdzieści metrów przeprowadziliśmy test metody magnetycznej, żeby zobaczyć, czy tego typu urządzenia nadają się do tego, aby przeprowadzić badania geofizyczne w Soba. Tutaj na tych zdjęciach widać wyniki oraz interpretację wyników w wykonaniu Roberta. I jak widać, metoda magnetyczna bardzo dobrze nadaje się do rejestracji różnego rodzaju anomalii, które są pozostałością po dawnej architekturze i generalnie po działalności ludzkiej. Co ciekawe, w przypadku Soba takie pozostałości, takie anomalie Robert rejestrował na wzgórzach, których jest dosyć dużo w Soba, jak również na terenach płaskich pomiędzy nimi. Te krótkie badania oraz lektura bardzo dobrze opublikowanych wyników z poprzednich projektów badawczych w Soba pozwoliły nam na rozwinięcie nowej metodyki badań dla Soba, która obejmowałaby takie dyscypliny jak geofizyka, etnologia i archeologia. A celem naszych badań, przynajmniej przez najbliższe kilka lat, miałoby być rozpoznanie organizacji przestrzennej tego miasta. Tak skonstruowany projekt miałby być realizowany w konsorcjum pomiędzy Uniwersytetem Warszawskim a Polską Akademią Nauk. Finansowanie udało nam się uzyskać z Narodowego Centrum Nauki i od tamtego czasu, czyli od dwa tysiące osiemnastego roku, udało nam się zaangażować jeszcze kilka instytucji, które wspierają nasze działania.
Wystąpiliśmy o koncesję badawczą do Sudańskiej Służby Starożytności i taką uzyskaliśmy. Tutaj na tym zobrazowaniu widać zasięg tej koncesji badawczej. Jest to obszar dawnej Soba, obejmujący także tereny sąsiednie. Łącznie to jest około sześciuset hektarów. Tak więc badania archeologiczne, które by były prowadzone na obszarze, który nie został zabudowany, mogą być spokojnie uzupełniane, a także prowadzone równolegle do badań etnologicznych wśród społeczności zamieszkujących tą część stanowiska, która współcześnie już jest zakryta zabudową. A to już obszar, który został objęty badaniami w czasie pierwszego sezonu badań terenowych, czyli pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku i na początku dwa tysiące dwudziestego roku. Wtedy metodą magnetyczną udało się objąć obszar około dwudziestu hektarów. Przeprowadziliśmy także badania sondażowe, a jednocześnie profesor Maciej Kurcz prowadził wywiady etnologiczne wśród mieszkańców współczesnego miasta. Interpretacja wyników magnetycznych wygląda w ten sposób. W górnej części tego obszaru widać pozostałości dosyć dużego kompleksu wykonanego z cegieł mułowych. W centralnej części widać gęsto zabudowane obszary dawnej Soba, także w niektórych miejscach widać pozostałości ulic, siatki ulic, które ciągnęły się między budynkami. Natomiast w południowej części zarejestrowaliśmy dosyć rozległy kompleks wykonany prawdopodobnie z cegieł czerwonych. Na obszarach objętych geofizyką przeprowadziliśmy szereg sondaży archeologicznych. Tutaj widać dwa z nich wykonane w północnej części stanowiska, a odsłaniające kompleks wykonany z cegieł mułowych oraz pozostałości architektury z cegieł wypalanych. Tak to wygląda już z bliska. To jest K O M O S, wykop jeden łamane na O S, w którym znaleźliśmy pozostałości architektury mułowej. Tutaj jest wykop wykonany w oddaleniu około dziesięć do piętnastu metrów od poprzedniego i założyliśmy go w tym miejscu, ponieważ badania geofizyczne wykazały dosyć intensywną anomalię i okazało się, że ta anomalia pochodzi od pieca do wypału wapna. Ta biała warstwa, którą tutaj widać na środku, to jest właśnie pozostałość po tym piecu, po osadzie wapiennym.
Wykopy sondażowe dostarczyły ogromnej ilości zabytków ruchomych. Głównie były to zabytki ceramiczne w postaci fragmentów naczyń, różnorodnych naczyń, naczyń do gotowania, naczyń do podawania posiłków, do przechowywania zarówno płynnych, jak i sypkich materiałów. Wśród nich znajdowały się naczynia wykonane ręcznie, jak i toczone na kole, niektóre z nich bardzo bogato zdobione, w niektórych przypadkach nawet ozdobione postaciami, przedstawieniami postaci antropomorficznych. Na ponad trzydziestu z takich skorup znaleźliśmy inskrypcje wykonane głównie w alfabecie greckim. Oprócz tego znajdowaliśmy różne inne zabytki wykonane z gliny lub z mułu, tak jak tutaj przedstawienia figurek wypalonych, niewypalonych, czopy gliniane do zatykania naczyń zasobowych, jak i różne inne małe przedmioty codziennego użytku. Opracowaniem zabytków ceramicznych pochodzących z naszych badań zajmuje się Ewa Czyżewska-Zalewska. I jak widać, do swoich analiz wykorzystuje ona metody mikroskopowe. Tak więc w najbliższym czasie można oczekiwać bardzo ciekawych rezultatów, ponieważ tego typu podejście jeszcze nie było stosowane na materiałach pochodzących z Soba. Znajdowaliśmy także dużą ilość paciorków różnego rodzaju, paciorków glinianych, jak i paciorków szklanych wykonanych z różnego rodzaju szkliwa. Także inne kategorie zabytków były dosyć bogato reprezentowane, między innymi zabytki kamienne, pojawiały się zabytki szklane, jak i zabytki metalowe oraz kościane. Ze wszystkich wykopów, które wykonaliśmy w tym sezonie, pobraliśmy różnego rodzaju próbki organiczne, również próbki węglowe, które wysłaliśmy do Poznańskiego Laboratorium Radiowęglowego, gdzie uzyskaliśmy datowanie dla wielu z nich. Tak więc aktualnie z każdego wykopu, który wykonaliśmy, mamy po kilka dat radiowęglowych, które pozwolą nam ustalić chronologię osadnictwa, które następowało w tych miejscach. W naszych badaniach uczestniczyła dosyć duża grupa studentów oraz absolwentów Uniwersytetu Al-Nilein oraz stażystów z Sudańskiej Służby Starożytności. W ciągu dwóch miesięcy prac, wspólnych prac, mogli oni działać i poznawać metody właściwe dla archeologii, właściwe dla geofizyki oraz etnologii. Poznawali metody badań terenowych, poznawali metody dokumentacji, inwentaryzacji oraz przechowywania zarówno danych, jak i zabytków.
Tutaj już kilka zdjęć z naszych badań terenowych. Na górze po lewej stronie Robert wraz ze studentkami rozmawiają na temat wykorzystania różnego rodzaju metod geofizycznych w archeologii. Na górze po prawej stronie Asia pracująca razem z robotnikami oraz studentami w wykopie. Na dole po lewej Maciej prowadzący razem ze studentkami wywiady z mieszkańcami Soba. A na dole po prawej stronie jeden z wykopów, który był zarządzany przez naszych studentów w czasie badań. W dwa tysiące dwudziestym roku rozpoczęliśmy także program budowlany. Postanowiliśmy zbudować magazyn na zabytki archeologiczne w Soba. Wcześniej takiego tam nie było i wszystkie zabytki szły albo do Chartumu, albo były eksportowane do muzeów zagranicznych. Tak więc jest to nowa, nowa idea w Soba. Tutaj na tym zdjęciu widzą Państwo plac budowy. Ten budynek po lewej stronie to jest posterunek policji, który jest odpowiedzialny za ochronę stanowiska archeologicznego w Soba. Tak więc powstający magazyn, mam nadzieję, że będzie dobrze chroniony i będzie służył na lata. Tak w dużym skrócie prezentuje się zarys początków polskich badań w Soba. Myślę, że połączenie badań archeologicznych, etnologicznych oraz geofizycznych jest tutaj bardzo trafne i przyniesie ciekawe rezultaty, czego już zaczątki mamy po pierwszym sezonie badań terenowych. Myślę także, że dzięki takiemu podejściu z czasem miejscowa ludność zaangażuje się w badania oraz w ochronę i działania na rzecz dziedzictwa archeologicznego tego regionu. Ciekawą opcją także wydaje mi się udział studentów oraz absolwentów w tych badaniach. Mają oni dzięki temu bardzo ciekawą okazję na współpracę z różnego rodzaju specjalistami. Mogą dzięki temu poszerzyć swoją wiedzę i być może w przyszłości również podjąć jakieś studia nad Soba albo okolicznymi terenami, które archeologicznie nie są aż tak dobrze rozpoznane. Tak więc dziękuję Państwu za uwagę, a już teraz zapraszam Państwa na stronę internetową naszego projektu oraz zachęcam do śledzenia nas na mediach społecznościowych. Dziękuję.